Jakimowicz obrazil Bojarska-Ferenc. Gwiazda ostro odpowiada mu seksizm, mówi o jego zonie. Mariola Bojarska-Ferenc została ostatnio zapytana o komentarz w sprawie powrotu Anny Popek do Pytania na śniadanie. Nie szczadzila gorzkich słów pod adresem dziennikarki i jej pracy dla Telewizji Polskiej. Wypowiedź gwiazdy fitnessu nie spodobala się Jarosławowi Jakimowiczowi. Aktor bezpardonowo zaatakował Bojarska-Ferenc na swoim Instagramie. Szczerze mówiąc, nie dziwię się rozgoryczeniu. Końcówka życia, tak zwany ostatnia prosta i zero spektakularnych sukcesów. Jak widać, parcie ogromne, zaczął swój wpis Jarosław Jakimowicz. Ania nie robi z siebie Jany Fondy. A wygląda lepiej niż to. Rozpoznawalność w skali 1 do 10 to u tego to. Na poziomie 1. Ania w pokoleniach 40+ to rozpoznawalność 10, nie przyszłoby mi do głowy komentować tego to. Pisał dalej, argumentując swój atak na Bojarska-Ferenc chęcią obrony koleżanki z pracy, czyli Anny Popek. Mariola Bojarska-Ferenc stanowczo reaguje. Uważa bowiem, że wpis, w którym Jarosław Jakimowicz wypomina jej wiek, obraża wszystkie dojrzale kobiety. Co ciekawe, gimnastyczna zauważa, że była żona aktora i matka jego syna, malarka Joanna Sarapata, jest w jej wieku. Jak ustaliliśmy, Bojarska-Ferenc i Sarapata chodzili nawet razem do szkoły. Pan Jakimowicz zapomniał, że matka jego syna jest w podobnym wieku jak ja. Jaki to przykład ojca dla dzieci. Lekceważenia kobiet i dojrzałości, uczenia braku szacunku. To znaczy, że 60 lat i do ziemi? Przypominają mi się słowa piosenki Mniej niż zero, grzmi w rozmowie z Super Expressem Mariola Bojarska-Ferenc. Jestem zbulwersowana i będę stać na straży godnej dojrzałości do upadłego. Nikt w tym kraju nie będzie nam mówił, kiedy mamy kończyć. Dojrzałość to wspanialość, zaznacza gwiazda. Na swoim Instagramie Bojarska-Ferenc dolala oliwy do ognia. Życzę panu dobrego końca, chociaż mocno w to wątpię. Seksizmowi i ageizmowi mówię kategorycznie nie. Obrazil pan wszystkie dojrzale kobiety w tym kraju, napisała.